Siema, dzisiaj chciałbym wam zaprezentować polski prywatny serwer o nazwie x-world metin2 w pełni spolszczony. Dobrze, jeśli stworzymy nową postać, pojawi nam się taka wiadomość i nasza pierwsza misja. Szybko na początek przedstawię, co dostajemy na początek. Miecz plus 9, mieścia zbroja płytowa plus 9, tradycyjny hełm plus 9, skórzane buty plus 9 i duże miksturki. No i bojowa tarcza plus 9. Dobrze. Na początek może przedstawię exp w tej grze. Exp jest taki jak na oficjalnym Metinie, czyli V3. Bardzo niski exp. Dobrze. Na początku pędzimy do handlarza z bronią. Teraz wam pokażę, co ma nam do zaoferowania. No i jest taki strzał, jeszcze ostrze czerwonej stali. Nie za wiele, ale nawet dobra rzecz. To jest właśnie tak, chciałem wam teraz opowiedzieć szybko, że na przykład jak mamy ten długi miecz od poziomu 5, on jest plus 9, a jak mamy już FMS od poziomu 30, to jest już plus 0. Tak samo ze zbrojami, tylko że tu już mamy tygrysa od plus 9 i tak, lwia plus 8 i śmiertelna plus 7. Tak samo dla ninży, dla sury, dla szamana. I mamy jeszcze tutaj hełmy. No i tarcze dla wszystkich klas postaci. Dobrze. I mamy instruktorów. Oni